Mgła opadała powoli na stary cmentarz w Lipowej, otulając nagrobki niczym delikatny całun. Tomasz Nowak, miejscowy grabarz, przystanął między rzędami kamiennych płyt, gdy dostrzegł nieznajomą postać pochyloną nad zapomnianym grobem. W bladym świetle zmierzchu obcy starannie odmalowywał zatarte imię na płycie. Dłonie mężczyzny poruszały się z precyzją i czułością, jakby przywracał komuś należne miejsce w historii. Tomasz poczuł dreszcz, to nazwisko znał z opowieści dziadka, z historii, której nikt nie chciał pamiętać. Nie przegap kolejnych części tej tajemniczej opowieści, subskrybuj nasz kanał już teraz. Tomasz Nowak był grabarzem w Lipowej od ponad dwudziestu lat. Przejął tę posadę po swoim ojcu, który z kolei odziedziczył ją po dziadku. Praca wśród zmarłych ukształtowała jego charakter, był człowiekiem małomównym, refleksyjnym, z oczami, które zdawały się patrzeć dalej niż większość ludzi. Mieszkańcy miasteczka traktowali go z mieszaniną szacunku i dystansu, jak kogoś, kto stoi na granicy dwóch światów. Tomasz nosił w sercu ranę, która nigdy się nie zagoiła. Jako młody chłopak zakochał się w Marcji, córce burmistrza. Ich miłość rozkwitała w tajemnicy, aż do dnia, gdy ojciec dziewczyny odkrył ich związek. Burmistrz Kowalski, człowiek dumny i ambitny, nie mógł pozwolić, by jego córka związała się z grabarzem. Zaaranżował jej małżeństwo z synem wpływowego przedsiębiorcy z sąsiedniego miasta, a Tomaszowi zabronił zbliżać się do Marty. Dziewczyna, złamana wolą ojca, wyjechała, nie pożegnawszy się nawet z ukochanym. Od tamtej pory Tomasz żył samotnie, znajdując pocieszenie jedynie w opowieściach swojego dziadka o dawnych dziejach Lipowej. Jego cichym marzeniem było spisanie tych historii, stworzenie kroniki miasteczka, która zachowałaby pamięć o ludziach i wydarzeniach, o których nikt już nie pamiętał. Kiedy więc zobaczył nieznajomego odnawiającego zapomnianą płytę nagrobną, poczuł, że to nie przypadek. Nazwisko na nagrobku należało do Adama Wiśniewskiego, człowieka, którego historia była jednym z najbardziej strzeżonych sekretów Lipowej. Następnego dnia, podczas cotygodniowego zebrania Rady Miejskiej, Tomasz odważył się zabrać głos. Opowiedział o nieznajomym i odnowionym grobie Wiśniewskiego, sugerując, że może nadszedł czas, by miasteczko zmierzyło się ze swoją przeszłością. Burmistrz Kowalski, syn człowieka, który zniszczył miłość Tomasza, wstał gwałtownie. Nowak, zajmij się swoimi grobami i nie wtrącaj w sprawy, których nie rozumiesz, powiedział głośno, a jego głos odbił się echem w sali. Niektóre historie powinny pozostać pogrzebane, tak jak ciała, którymi się zajmujesz. Śmiech kilku radnych sprawił, że twarz Tomasza oblała się rumieńcem upokorzenia. Ale w jego oczach pojawił się błysk determinacji. Wiedział, że odkrycie prawdy o Wiśniewskim mogło zmienić nie tylko historię Lipowej, ale i jego własne życie. Tomasz opuścił salę Rady Miejskiej z ciężkim sercem, ale z determinacją, która rosła z każdym krokiem. Nie spodziewał się, że jego pytanie wywoła taką burzę. Kiedy przechodził przez rynek, usłyszał za sobą głosy. Grupa radnych z burmistrzem Kowalskim na czele wyszła z ratusza i teraz głośno żartowała. Nowak, może zamiast interesować się żywymi, powinieneś zapytać swoich przyjaciół z cmentarza o radę?
Zawołał burmistrz, a pozostali wybuchnęli śmiechem. Tomasz zacisnął pięści w kieszeniach płaszcza, ale nie odwrócił się. Wiedział, że konfrontacja tylko pogorszy sytuację. Przyspieszył kroku, czując na plecach kpiące spojrzenia. Biedny Tomasz, usłyszał jeszcze, rozmawia z duchami, bo żywi nie chcą z nim rozmawiać. Kolejna fala śmiechu sprawiła, że jego policzki zapłonęły wstydem. Mieszkańcy przystanęli, obserwując scenę. Niektórzy spuszczali wzrok, inni przyglądali się z niezdrową ciekawością. Nikt nie stanął w jego obronie. Następnego dnia Tomasz pracował na cmentarzu, gdy podjechał luksusowy samochód burmistrza. Kowalski wysiadł w towarzystwie dwóch członków rady i inspektora budowlanego. Nowak, przyszliśmy na inspekcję, oznajmił burmistrz z fałszywym uśmiechem. Otrzymaliśmy skargi dotyczące stanu cmentarza. Tomasz wiedział, że to nieprawda. Dbał o cmentarz lepiej niż ktokolwiek przed nim. Inspektor, wyraźnie niezadowolony z roli, którą mu przydzielono, zaczął robić notatki, podczas gdy burmistrz wskazywał rzekome uchybienia. Tu trawa za wysoka, tam chwasty, a te stare nagrobki to istne zagrożenie. I co to za świeże ślady farby? Ktoś tu malował bez pozwolenia? Tomasz próbował wyjaśnić, że to nie on odnawiał grób Wiśniewskiego, ale burmistrz mu przerwał. Od jutra będziesz miał nadzór. Przyślę kogoś, kto będzie kontrolował twoją pracę. Jeden fałszywy krok i znajdziemy kogoś bardziej kompetentnego. Gdy odjechali, Tomasz oparł się o łopatę, czując, jak upokorzenie miesza się z gniewem. Przez dwadzieścia lat nikt nie kwestionował jego pracy. Teraz, z powodu jednego pytania, groziła mu utrata wszystkiego. Trzeciego dnia cios był najbardziej bolesny. Tomasz wszedł do jedynej w miasteczku kawiarni na swój codzienny posiłek. Zwykle siadał przy stoliku w rogu, gdzie mógł w spokoju zjeść i poczytać gazetę. Tym razem jednak, gdy tylko przekroczył próg, rozmowy ucichły. Właścicielka, pani Zofia, która zawsze witała go ciepłym uśmiechem, teraz nerwowo wycierała ręce w fartuch. Tomasz, przepraszam, ale burmistrz dzwonił. Powiedział, że jeśli będę cię obsługiwać, cofnie pozwolenie na ogródek letni. Tomasz stał jak wryty, czując na sobie spojrzenia wszystkich gości. Rozumiem, powiedział cicho, odwracając się do wyjścia. On powiedział, powiedział, że ludzie boją się jeść tam, gdzie jada grabarz, który rozmawia z duchami, dodała Zofia drżącym głosem. To było zbyt wiele. Tomasz wyszedł, nie oglądając się za siebie, ale nie przed tym, jak kilku młodszych klientów zachichotało złośliwie. Wrócił do swojego domku na skraju cmentarza, czując się bardziej samotny niż kiedykolwiek. Usiadł przy starym biurku i otworzył dolną szufladę. Wyjął z niej grubą, oprawioną w skórę księgę, dziennik swojego dziadka. Obok leżały jego własne notatki, setki stron zapisanych drobnym pismem, efekt lat zbierania opowieści, dokumentów i wspomnień najstarszych mieszkańców. Tomasz pogładził okładkę. Mało kto wiedział, że przed zostaniem grabarzem studiował historię na uniwersytecie, a jego praca magisterska o małych społecznościach wiejskich została opublikowana w prestiżowym czasopiśmie naukowym. Nikt w Lipowej nie wiedział też, że od lat prowadził korespondencję z historykami z całego kraju. Nadszedł czas, szepnął do siebie, otwierając księgę. Prawda o Wiśniewskim musi wyjść na jaw, niezależnie od konsekwencji. Tymczasem, w eleganckiej rezydencji na wzgórzu, starsza kobieta obserwowała miasteczko przez lornetkę.
Wojewódzka konserwator zabytków Helena Majewska odłożyła telefon. Ciekawe, co ten grabarz odkrył. Czas złożyć wizytę w Lipowej. Tomasz siedział przy swoim biurku do późna w nocy, otoczony starymi dokumentami, zdjęciami i notatkami. Jego małe mieszkanie przy cmentarzu, zwykle schludne i uporządkowane, teraz przypominało archiwum po trzęsieniu ziemi. Na ścianach wisiały mapy Lipowej z różnych okresów, połączone czerwonymi nićmi z fotografiami i wycinkami z gazet. Historyk w nim przebudził się w pełni. Przez lata zbierał informacje o miasteczku, rozmawiał z najstarszymi mieszkańcami, dokumentował ich wspomnienia, ale nigdy nie wykorzystał tej wiedzy w sposób, który mógłby kogokolwiek skrzywdzić. Teraz jednak czuł, że nadszedł czas, by Y prawda o Wiśniewskim i jego związkach z rodziną Kowalskich ujrzała światło dzienne. To nie jest zemsta, mruknął do siebie, przeglądając stare księgi parafialne, które proboszcz pozwolił mu przed laty skopiować. To sprawiedliwość. Rankiem Tomasz ubrał się staranniej niż zwykle. Zamiast roboczego stroju włożył czystą koszulę i marynarkę, którą nosił tylko na ważne okazje. Do teczki spakował starannie wybrane dokumenty, zdjęcia i kserokopie. Przed wyjściem spojrzał na grób Wiśniewskiego, widoczny z okna jego domku. Dziś poznają twoją prawdziwą historię, Adamie, powiedział cicho. Biblioteka Miejska w Lipowej mieściła się w starym, odrestaurowanym dworku. Kierowniczka, pani Irena, była jedną z niewielu osób, które zawsze traktowały Tomasza z szacunkiem. Gdy wszedł do budynku, powitała go z niepokojem. Tomasz, co cię sprowadza? Słyszałam o tym, co się dzieje, to okropne. Potrzebuję twojej pomocy, Ireno, odpowiedział, kładąc teczkę na biurku. I miejsca na małą wystawę historyczną. Irena spojrzała na niego zaskoczona, ale kiedy wyjaśnił swój plan, jej oczy rozszerzyły się ze zdziwienia. Jesteś pewien? Burmistrz będzie wściekły. Jestem pewien. Masz jeszcze tę gablotę w holu? Tę, w której eksponujecie lokalne znaleziska archeologiczne? Dwie godziny później wystawa była gotowa. W centralnym miejscu znajdowało się duże zdjęcie Adama Wiśniewskiego z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, obok fotografia burmistrza Kowalskiego z lat siedemdziesiątych, jego ojca. Dokumenty, listy i mapy układały się w opowieść, której nikt w Lipowej nie znał lub udawał, że nie zna. Tomasz stanął z boku, obserwując pierwszych odwiedzających bibliotekę. Widział, jak zatrzymują się przed gablotą, jak ich twarze wyrażają najpierw zaciekawienie, potem niedowierzanie, a w końcu szok. Ktoś zrobił zdjęcie telefonem i wysłał dalej. W ciągu godziny przed biblioteką zgromadziło się kilkadziesiąt osób. To prawda? Pytali Tomasza. Wiśniewski naprawdę uratował tych ludzi? Wszystko jest udokumentowane, odpowiadał spokojnie. Listy, zeznania świadków, raporty. Adam Wiśniewski ukrył w swojej piwnicy sześć żydowskich rodzin podczas wojny. Ryzykował życie, by ich ratować. Ale dlaczego jego imię zostało usunięte z nagrobka? Dlaczego nikt o tym nie mówi? Tomasz wskazał na dokument w gablocie, list z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, podpisany przez Stanisława Kowalskiego, ojca obecnego burmistrza. Ponieważ po wojnie Stanisław Kowalski, który kolaborował z okupantem, bał się, że prawda o jego przeszłości wyjdzie na jaw. Wiśniewski wiedział zbyt wiele.
Gdy zmarł w podejrzanych okolicznościach, Kowalski wykorzystał swoje wpływy w nowych komunistycznych władzach, by wymazać jego imię dosłownie i w przenośni. Wśród zgromadzonych rozległy się szepty. Niektórzy kręcili głowami z niedowierzaniem, inni wyglądali na wstrząśniętych. Starsi mieszkańcy stali ze spuszczonymi głowami, jakby zawstydzeni zbiorową amnezją miasteczka. A najgorsze jest to, kontynuował Tomasz, wskazując na kolejny dokument, że majątek Wiśniewskiego, w tym ziemia, na której stoi obecny dom burmistrza, został przejęty przez Kowalskich w podejrzanych okolicznościach. Dokumenty własności zniknęły z archiwum miejskiego, ale kopie zachowały się w aktach wojewódzkich. W tym momencie drzwi biblioteki otworzyły się z hukiem. W progu stał burmistrz Kowalski, czerwony na twarzy z wściekłości. Za nim stało dwóch policjantów. Co to za cyrk? Ryknął, podchodząc do gabloty. Kto pozwolił na rozpowszechnianie tych kłamstw? Ireno, natychmiast to usuń. Kierowniczka biblioteki cofnęła się przestraszona, ale Tomasz spokojnie stanął między nią a burmistrzem. To nie są kłamstwa, panie burmistrzu. To historia naszego miasteczka, udokumentowana i potwierdzona. Historia, którą pańska rodzina próbowała wymazać. Jak śmiesz? Kowalski odwrócił się do policjantów. Aresztujcie go za zniesławienie i zakłócanie porządku publicznego. Funkcjonariusze wyglądali na zakłopotanych, zwłaszcza że wokół zgromadziło się już kilkadziesiąt osób, a niektórzy filmowali całe zajście telefonami. Panie burmistrzu, odezwał się jeden z nich niepewnie, nie widzę tu podstaw do aresztowania. To rozkaz, wrzasnął Kowalski. W tym momencie przez tłum przecisnęła się elegancka kobieta w średnim wieku. Helena Majewska, wojewódzka konserwator zabytków, stanęła obok Tomasza. Dzień dobry, panie burmistrzu, powiedziała chłodno. Widzę, że trafiłam w samą porę na tę fascynującą lekcję historii lokalnej. Kowalski zbladł. Pani konserwator, nie wiedziałem, że jest pani w Lipowej. Przyjechałam zbadać sprawę pewnego zabytkowego nagrobka, odpowiedziała, patrząc znacząco na Tomasza. I wygląda na to, że odkryłam znacznie więcej. Ta wystawa jest niezwykle interesująca. Właściwie myślę, że powinna zostać rozszerzona i pokazana w Muzeum Wojewódzkim. Burmistrz otworzył usta, ale nie wydobył się z nich żaden dźwięk. Helena Majewska kontynuowała, jakby nie zauważyła jego konsternacji. A przy okazji mam dla pana wiadomość. Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego zainteresowało się sprawą cmentarza w Lipowej. Od jutra rozpoczynamy kompleksowe badania historyczne i archeologiczne. Pan Nowak, wskazała na Tomasza, został oficjalnie mianowany konsultantem projektu ze względu na swoją imponującą wiedzę historyczną. Tomasz patrzył na nią zdumiony. Skąd wiedziała o jego wykształceniu? Kobieta uśmiechnęła się lekko, jakby czytała w jego myślach. Czytałam pańską pracę magisterską, panie Nowak. Zrobiła na mnie duże wrażenie. Podobnie jak pańska wieloletnia korespondencja z profesorem Adamskim z Instytutu Historii, moim byłym promotorem. Kowalski wyglądał, jakby miał zaraz eksplodować. Jego twarz przechodziła od bladości do purpury i z powrotem. To jakiś absurd. Nie pozwolę, żeby jakiś grabarz i... I...
Historyk, dokończyła spokojnie Helena. Magister historii z publikacjami w renomowanych czasopismach naukowych i od dziś oficjalny współpracownik ministerstwa. Czy ma pan coś przeciwko badaniom naukowym, panie burmistrzu? Kowalski spojrzał na zgromadzonych mieszkańców, na policjantów, którzy dyskretnie wycofali się w stronę drzwi, na telefony filmujące całe zajście. Zrozumiał, że przegrał. To nie koniec, warknął do Tomasza i wyszedł, trzaskając drzwiami. Gdy emocje opadły, a większość mieszkańców rozeszła się, dyskutując gorączkowo o rewelacjach, Helena Majewska podeszła do Tomasza. Dziękuję, powiedział cicho. Ale skąd pani wiedziała? Mam swoje źródła, uśmiechnęła się tajemniczo. I wierzę, że prawda zawsze powinna ujrzeć światło dzienne, bez względu na to, jak długo była ukryta. Jutro przyjeżdża ekipa z ministerstwa. Mamy dużo pracy, panie Nowak. Tomasz spojrzał na nią z wdzięcznością. Po raz pierwszy od wielu dni poczuł, że nie jest sam w swojej walce o prawdę i sprawiedliwość. Wow, co za historia. A teraz jestem ciekawa, skąd oglądacie tę opowieść? Napiszcie w komentarzach, z jakiego zakątka Polski lub świata śledzicie losy Tomasza i tajemnicy Lipowej. Tej nocy Tomasz znalazł na progu domu starą fotografię, burmistrz Kowalski ściskający dłoń człowieka, którego nazwisko zostało wymazane z nagrobka. Na odwrocie widniał napis, kto następny zniknie z historii i data pogrzebu Adama. Następnego ranka Tomasz obudził się z mieszanymi uczuciami. Fotografia znaleziona na progu domu nie dawała mu spokoju przez całą noc. Wpatrywał się w nią teraz przy porannej kawie, analizując każdy szczegół. Burmistrz Kowalski uśmiechał się sztucznie, ściskając dłoń mężczyzny, którego twarz wydawała się Tomaszowi dziwnie znajoma, choć nie potrafił jej przypisać do konkretnej osoby. Dźwięk telefonu wyrwał go z zamyślenia. To była Helena Majewska. Dzień dobry, panie Nowak. Ekipa z ministerstwa już dotarła. Spotykamy się za godzinę na cmentarzu. Tomasz schował fotografię do kieszeni kurtki i wyszedł z domu. Dzień był pochmurny, a nad Lipową wisiały ciężkie, ołowiane chmury. Gdy dotarł na cmentarz, zastał tam już Helenę w towarzystwie trzech osób w roboczych kombinezonach, rozstawiających sprzęt wokół tajemniczego nagrobka. To jest profesor Wiśniewski, archeolog, przedstawiła Helena starszego mężczyznę z siwą brodą. A to doktor Zielińska i doktor Adamski, specjaliści od konserwacji kamienia. Tomasz uścisnął wszystkim dłonie, zatrzymując się dłużej przy nazwisku Adamski. Czy jest pan spokrewniony z profesorem Adamskim z Instytutu Historii? Zapytał. To mój ojciec, uśmiechnął się młody mężczyzna. Wspominał pana wielokrotnie. Był pod wrażeniem pańskich badań nad lokalną historią. Tomasz poczuł przypływ dumy, ale szybko wrócił do rzeczywistości, gdy Helena przedstawiła plan działania. Najpierw dokładnie zbadamy nagrobek i okoliczny teren. Następnie przejdziemy do archiwum parafialnego, jeśli ksiądz proboszcz wyrazi zgodę. Potrzebujemy też dostępu do archiwum Urzędu Miasta. Z tym ostatnim może być problem, westchnął Tomasz. Burmistrz Kowalski raczej nie będzie skory do współpracy.
Helena uśmiechnęła się tajemniczo. Mam nakaz z ministerstwa. Nie może nam odmówić. Przez kilka godzin zespół pracował intensywnie wokół nagrobka. Profesor Wiśniewski kierował małymi wykopaliskami w pobliżu, podczas gdy doktorzy Zielińska i Adamski badali strukturę kamienia i ślady po usuniętych literach. Tomasz obserwował ich pracę z fascynacją, od czasu do czasu odpowiadając na pytania dotyczące historii cmentarza. Około południa na cmentarzu pojawił się burmistrz Kowalski w towarzystwie dwóch policjantów. Co to za samowolka? Krzyknął, podchodząc do grupy. Nie wydałem zgody na żadne prace na terenie cmentarza. Helena spokojnie wyjęła z teczki oficjalne pismo. Mamy pełne upoważnienie ministerstwa, panie burmistrzu. A teraz potrzebujemy dostępu do archiwum miejskiego. Kowalski przebiegł wzrokiem po dokumencie, jego twarz wykrzywiła się w grymasie wściekłości. To jakiś absurd. Będę interweniował u ministra. Proszę bardzo, odpowiedziała chłodno Helena. A tymczasem, zgodnie z prawem, musi pan zapewnić nam dostęp do dokumentów. Burmistrz odwrócił się napięcie i odszedł, rzucając Tomaszowi nienawistne spojrzenie. Policjanci, wyraźnie zakłopotani, przeprosili i również odeszli. Musimy działać szybko, powiedziała Helena, gdy tylko zostali sami. Kowalski na pewno będzie próbował nas powstrzymać. Po zakończeniu prac na cmentarzu, zespół udał się do urzędu miasta. Ku ich zaskoczeniu, archiwum było otwarte, a młoda archiwistka, Anna Kowalczyk, wydawała się wręcz podekscytowana ich wizytą. Czekałam na kogoś takiego jak wy, powiedziała cicho, rozglądając się nerwowo. Jest wiele dokumentów, które burmistrz próbował ukryć przez lata. Tomasz spojrzał na nią zaskoczony. Dlaczego nam pomagasz? Anna zawahała się. Mój dziadek, on znał człowieka, którego nazwisko zostało usunięte z nagrobka. Zawsze mówił, że w Lipowej wydarzyło się coś strasznego, ale nikt nie chciał o tym rozmawiać. Przez kolejne godziny przeszukiwali archiwum, znajdując coraz więcej niepokojących dokumentów. Stare mapy pokazywały, że część miasta, obecnie należąca do rodziny Kowalskich, kiedyś była własnością kogoś innego. W aktach notarialnych brakowało kluczowych stron, a w kronice miejskiej całe rozdziały zostały wyrwane. To systematyczne zacieranie śladów, mruknął profesor Wiśniewski, przeglądając dokumenty. Ktoś bardzo się postarał, żeby wymazać pewne wydarzenia z historii miasta. Nagle Anna podbiegła do nich z pożółkłą teczką. Znalazłam to w tajnym sejfie. Burmistrz nie wie, że mam do niego dostęp. W teczce znajdowały się stare fotografie i dokumenty dotyczące człowieka o nazwisku Jakub Stern, żydowskiego przedsiębiorcy, który przed wojną był właścicielem fabryki i znacznej części gruntów w Lipowej. To on, szepnął Tomasz, wyciągając z kieszeni fotografię znalezioną na progu. To jego nazwisko zostało usunięte z nagrobka. Helena przyjrzała się dokumentom. Według tych papierów Stern przeżył wojnę i wrócił do Lipowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, żeby odzyskać swoją własność. A potem zniknął. Nie zniknął, powiedziała cicho Anna. Mój dziadek mówił, że został zamordowany przez dziadka obecnego burmistrza, który przejął jego majątek. Ciało zakopano na cmentarzu, a później, gdy sprawa przycichła, postawiono nagrobek, ale bez nazwiska. Tomasz poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. A Adam?
Jak on się w to wszystko wplątał? Znalazł prawdę, odpowiedziała Anna. W tych samych dokumentach, które my teraz odkryliśmy. Próbował to nagłośnić, ale... Nagle drzwi archiwum otworzyły się z hukiem. W progu stał burmistrz Kowalski z kilkoma mężczyznami. Wynoście się stąd natychmiast, ryknął. To prywatne dokumenty. Nie są prywatne, są publiczne, odpowiedziała spokojnie Helena, choć Tomasz zauważył, że jej ręce lekko drżą. I właśnie odkryliśmy, że pańska rodzina dopuściła się zbrodni, która nigdy nie została ukarana. Kowalski zaśmiał się nieprzyjemnie. Nikt wam nie uwierzy. Kto będzie słuchał jakiegoś grabarza i grupki naukowców? Ta sprawa jest przedawniona, a dokumenty, które trzymacie, to fałszywki. Nie są fałszywe, odezwał się nagle głos zza pleców burmistrza. W drzwiach stał starszy mężczyzna, którego Tomasz rozpoznał jako emerytowanego sędziego, Stanisława Wiśniewskiego. Ja również mam kopię tych dokumentów. Przechowywałem je przez lata, czekając na odpowiedni moment. Burmistrz zbladł. To niemożliwe. Bardzo możliwe, odpowiedział sędzia. A teraz masz wybór, Kowalski. Albo dobrowolnie przyznasz się do tego, co zrobiła twoja rodzina i zwrócisz majątek prawowitym spadkobiercom Sterne, albo sprawa trafi do prokuratury. Zbrodnie przeciwko ludzkości nie ulegają przedawnieniu. W archiwum zapadła cisza. Tomasz patrzył na twarz burmistrza, na której walczyły ze sobą różne emocje, strach, wściekłość, desperacja. Kowalski spojrzał na dokumenty, potem na zgromadzonych ludzi, a w końcu na Tomasza. To twoja wina, syknął. Mogłeś po prostu zostawić ten nagrobek w spokoju. Teraz wszyscy zapłacimy cenę za twoją ciekawość. Sięgnął gwałtownie do kieszeni marynarki. Tomasz instynktownie zrobił krok do przodu, gotów bronić Heleny i Anny, które stały najbliżej burmistrza. W tym momencie musiał podjąć najtrudniejszą decyzję w swoim życiu, ryzykować własne bezpieczeństwo dla ochrony prawdy, którą odkrył. Tomasz rzucił się do przodu, gdy burmistrz Kowalski wyciągnął z kieszeni marynarki stary, pożółkły list. Nie broń, jak wszyscy się spodziewali. Ręce burmistrza drżały, a jego twarz wykrzywiła się w grymasie porażki. To list mojego dziadka, powiedział cicho, jakby siły nagle go opuściły. Napisał go przed śmiercią. Przyznaje się w nim do wszystkiego. Kropka. Sędzia Wiśniewski podszedł i ostrożnie wziął kopertę. Otworzył ją i przeczytał zawartość, kiwając głową. To prawda, potwierdził. To pełne przyznanie się do winy. Morderstwo Jakuba Sterne, kradzież jego majątku, fałszowanie dokumentów, wszystko. Burmistrz osunął się na najbliższe krzesło. Wyglądał nagle na znacznie starszego, jakby ciężar tajemnicy, którą niósł przez lata, w końcu go przygniótł. Wiedziałem o tym od dzieciństwa, przyznał. Dziadek powiedział mi na łożu śmierci. Kazał strzec rodzinnego honoru, utrzymać tajemnicę. Mówił, że to było konieczne, że Stern chciał odebrać wszystko, co zbudowaliśmy podczas wojny. Helena podeszła do niego. Ale to nie była wasza własność. Nigdy nie była. Myślisz, że nie wiem? Burmistrz podniósł głos, po czym znów opadł z sił. Całe moje życie zbudowane jest na kłamstwie. Mój ojciec, mój dziadek, cała nasza rodzinna fortuna, pozycja w mieście, wszystko oparte na zbrodni. Tomasz obserwował, jak potężny człowiek rozpada się na ich oczach. Nie czuł satysfakcji, tylko dziwny smutek. Kolejne pokolenie płaciło za grzechy przodków. Co z Adamem? Zapytał cicho.
To ty go zabiłeś? Kowalski pokręcił głową. Nie, przysięgam. Groziłem mu, próbowałem go przekupić, ale nie zabiłem go. Znalazł te dokumenty, szantażował mnie. Chciał, żebym oddał część majątku na rzecz gminy żydowskiej. Zgodziłem się, ale potem zniknął. Kłamiesz, warknęła Anna. Nie tym razem, odpowiedział zmęczonym głosem. Naprawdę nie wiem, co się z nim stało. Może miał innych wrogów, może uciekł. Ale to nie byłem ja. Kropka. Sędzia Wiśniewski westchnął głęboko. Niezależnie od tego, co stało się z Adamem, mamy dowody na zbrodnie twojej rodziny. Sprawa trafi do prokuratury. W ciągu następnych tygodni Lipowa przeżyła prawdziwe trzęsienie ziemi. Burmistrz Kowalski zrezygnował ze stanowiska i dobrowolnie oddał się w ręce sprawiedliwości. Przyznał się do ukrywania zbrodni wojennych i powojennych. Majątek rodziny został zabezpieczony przez państwo. Odnaleziono żyjących krewnych Jakuba Sterne, wnuczkę mieszkającą w Izraelu. Przyjechała do Lipowej, by poznać historię swojego dziadka. Tomasz osobiście zaprowadził ją na cmentarz, gdzie nazwisko jej dziadka lśniło teraz złotymi literami na odnowionym nagrobku. Ciała Adama nigdy nie odnaleziono, a jego zniknięcie pozostało niewyjaśnioną tajemnicą. Niektórzy mówili, że uciekł z pieniędzmi wyłudzonymi od burmistrza, inni, że padł ofiarą jeszcze potężniejszych sił, które chciały, by y prawda pozostała ukryta. Sprawiedliwość, która nadeszła do Lipowej, była niedoskonała. Stary burmistrz otrzymał wyrok w zawieszeniu ze względu na wiek i dobrowolne przyznanie się do winy. Większość skradzionego majątku nie mogła już zostać zwrócona prawowitym właścicielom, którzy zginęli podczas Holokaustu. Ale prawda wyszła na jaw. Historia została naprawiona. Pewnego jesiennego popołudnia, gdy Tomasz pracował na cmentarzu, zauważył starszego mężczyznę stojącego przy grobie Jakuba Sterne. Podszedł bliżej i rozpoznał sędziego Wiśniewskiego. Czasami sprawiedliwość przychodzi późno, powiedział sędzia, nie odwracając wzroku od nagrobka. Ale ważne, że w ogóle przychodzi. Tomasz skinął głową, patrząc na złote litery lśniące w jesiennym słońcu. Niektóre tajemnice zostały wyjaśnione, inne pozostały ukryte. Ale najważniejsze, że prawda nie mogła już zostać wymazana. Minęły miesiące od tych przełomowych wydarzeń, a Tomasz powoli wracał do swojej codzienności, choć już nic nie było takie samo. Praca grabarza nabrała dla niego nowego znaczenia, stał się nie tylko opiekunem grobów, ale także strażnikiem pamięci miasteczka. Każdego ranka, gdy przemierzał alejki cmentarza, czuł dziwną lekkość. Jakby ciężar, którego istnienia nawet nie był świadomy, został zdjęty z jego barków. Lipowa zmieniła się. Ludzie zaczęli rozmawiać o przeszłości, o wojnie, o sąsiadach, którzy zniknęli. Historia przestała być tabu. W miejscu dawnego domu Sternów powstało małe muzeum. Helena została jego kustoszem, Anna pomagała w zbieraniu relacji najstarszych mieszkańców. Nawet dzieci w szkole uczyły się teraz prawdziwej historii swojego miasteczka. Pewnego dnia, porządkując stare dokumenty cmentarne, Tomasz natknął się na pożółkłą kopertę, której wcześniej nie zauważył. W środku znajdowała się fotografia, młody Adam stojący obok starszego mężczyzny, którego Tomasz nie rozpoznawał. Na odwrocie widniał napis: Pamiętaj o skrytce w lesie. Klucz jest tam, gdzie zawsze. Tomasz długo wpatrywał się w zdjęcie, czując, jak jego serce przyspiesza. Czyżby tajemnica zniknięcia Adama miała jeszcze jeden, nieodkryty rozdział?
Jeśli podobała Ci się ta historia, nie zapomnij zasubskrybować kanału, polubić tego wideo i podzielić się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Co według Ciebie kryje się w tajemniczej skrytce?